Cześć, witajcie, ja jestem Radical, witam was w kolejnym odcinku z gry Metro 2033 wersji Redux. No i co, to już kolejny odcinek, w którym poszukujemy tajnej, chyba nie tajnej, ale bibliotece moskiewskiej planów D6. W sumie to dziwne, że te plany składu atomowego trzymają w bibliotece. To jest dziwne. No i co, ostatnio w tym miejscu zginąłem, może nie w tym miejscu, ale bardzo niedaleko tego miejsca. Więc poległem w walce z tym panem, który nie wiedzieć czemu mnie zaatakował, pomimo tego, że patrzyłem się na niego cały czas. I teraz widzę, że jest też bardzo dość zdenerwowany. Nie wiedzieć czemu. Co mnie nie za bardzo cieszy. No, spokojnie. O, miły panuś. Miły pan, dobra. Idzie sobie, to ja idę w swoją stronę, póki mnie nie je. No nie. Obudziłem go. No kurde, nie gniewaj się, nie widziałem, że ty tu jesteś. No nie chciałem. Proszę, nie gniewaj się. Nie gniewaj się. Przepraszam. Przepraszam, przepraszam, nie chciałem się obudzić. O, o. Ten był jakiś zdenerwowany, podejrzanie. Okej. Lepsza maska. I ja mam tu być? Tak, ja mam tu być. Albo nie mam tu być. Sam już nie wiem szczerze. Weszłem gdzieś, nie wiem, czy ja tu mam być. O. Ojoj. Okej, panowie nie wiedzą, co mają zrobić ze sobą. Nie wnikam. Gdzieś tu powinno coś być. Nie ma nic. Dobra, tu chyba powinienem wejść. Idź. Nie, zjedz mnie teraz, jak przejście znalazłem. O nie, dwóch.
Dobra. Na razie mnie nie zjedli, więc czuję się zwycięzcą. Przynajmniej na ten moment. Teraz stąd uciekam. Uciekam stąd, uciekam. Dobra, spokojnie. Latareczka mi się rozładowuje, to ją naładuję od razu. Nie będę na nic czekał. I idziemy. Tutaj, zakładam, że tutaj. O, zapis jest. Więc jakbyśmy zginęli, to już się tu zrespimy. Odrodzimy. Widzę cię, byku. Więc powinieneśmy zaatakować. Ale to po nich już coś nie wiadomo. Jedni atakują, jedni nie. Raz atakują, raz nie, ale to w większości chyba nie, więc teraz będę liczył, że też mnie nie zaatakuje. Bo w walce to ja nie mam szans. Wytrzyma chyba, nie wiem. Naprawdę, tonę po amunicji. Tonę ołowiu. No, no nie! No czemu? Why? Kolego mój drogi, no nie wierzę. Dobra, to już przegrałem życie. Przegrałem życie po prostu. Chociaż. Ja nie, no teraz będzie zdenerwowany, no ja tam nie wrócę. Boże. Ej Boże, ja tu miałem być. Aha. No kto wie, że założyłem. Ja nie chciałem tego. Chciałem latareczkę włączyć. Uzbroić się w moją strzelbę. Można powiedzieć automatyczną. Nie, to nie strzelba, to jest strzelba automatyczna. Zakładam, że tu miałem być. Dobra, zobaczę sobie, czy może coś tu jest ciekawego, coś, co mi ułatwi jakkolwiek przeżycie. W tym porąbanym miejscu jest safe, do którego nie mam klucza. A już go pewnie nie znajdę. No i nic, idziemy. Tu mam być? Czy ja tu mam być? Nie, nie mam tu być. O, no to tak trochę gorzej. A tu mam być. Dobra. Jest archiwum. To jest to archiwum? Jak tak, to fajnie. No trochę szukania będzie, chyba że będzie.
No i co? O, jest chyba. D6. Okej. Co, udało się?
Я нашел планы Д6 и карту командного пункта, но Мельник все не возвращался.
Jest. Chyba się udało.
Смогу ли я выбраться из библиотеки живым без его помощи? От этого зависела судьба моей станции.
No dobra. Zobaczmy, jak to się dalej potoczy. Może się uda. Jest noc. Do końca mnie to cieszy. O, o. O, o. O je.
Куда едем, Кенацуалет? Отброшу за 50 патронов.
Артем, у тебя получилось. Я не сомневался. Нашел что-нибудь? Давай к нам.
Ну и куда мы двинем теперь?
В храм. Артем, помнишь Хана? Это он нам помог тебя разыскать.
Хотя я так и не понял, как он это сделал.
Han, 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 ten stary wieprz. Znamy gościa.
Может, музон врубим? Танцуем, сегодня мы с тобой танцуем.
Конечно. Прокатимся с музыкой.
No i jedziemy. Pooglądać, co tu się dzieje. Zmierzamy przez Moskwę, a raczej jej zgliszcza. Dobra.
Ну вот мы и прибыли.
Первый и единственный форпост человечества в этих местах.
Taka baza, taka bardziej taka na powierzchni.
Внешняя база Спарты.
Глядись пока. А я посмотрю, что за бумаги ты там нашел.
Dobra, sukces, przeżyliśmy bibliotekę, więc naprawdę fajnie.
Я сам радистом раньше был. И после войны, ну, еще когда единая система управления не распалась, посадили меня, значит, следить за радиоэфиром.
W końcu jacyś ludzie, a nie ci bibliotekarze. Już widzę notatkę, więc od razu włączamy cerkiew. Wpis drugi, a pierwszego nie zebrałem. Oj, oj. No ale nic, nie będę tego jakoś tak bardzo. No większość mam, przynajmniej połowę. Ja tego jakoś nie będę teraz, nie będę tego dużo bardzo. Jak już zobaczyliście, że nie szukam tego jakoś bardzo zaciekle tych znajdziek. No tak znajdę, to znajdę, nie znajdę to no to dobra. Gram dalej, gram na fabuły. Dobra. Wpis drugi, cerkiew. Dlaczego w kościele? Czy chodzi o grube mury, czy ludzie Millera sądzą, że tutaj mogą czuć się bardziej bezpiecznie? Dziwne, że nawet ci, co stoją twardo na ziemi, potrafią patrzeć śmierci prosto w oczy, nadal szukają jakiegoś oparcia w niebie. Stalkerzy o tym nie mówią, ale u wielu z nich widziałem krzyżyki zawieszone pod ubraniem. Ktoś kiedyś powiedział, że po apokalipsie świat odwrócił się do góry nogami, piekło rozpanoszyło się wprost na powierzchni, a więc ludziom nie pozostało nic innego, jak schronić się w dawnej piekielne dziedziny. Dlatego być może najpewniejszym schronieniem na powierzchni okazują się stare kościoły. Nic nie wiem na temat wiary, ale te ikony i freski zdobiące kościelne mury sprowadzają nawet na mnie jakiś dziwny spokój, zupełnie jakby grzesznicy, którzy zniszczyli stworzony przez Boga świat, mieli wciąż prawo oczekiwać odpuszczenia, mogli nadal modlić się o zbawienie.
Мы тогда еще надеялись связаться с правительственными бункерами за Уралом.
Okej, skład amunicji, bardzo dobrze.
Но этим бункером-то в первую
Привет. Володя, очень приятно.
Może być. Ja to chcę, tą giwerę.
Можешь выбрать что угодно. По вкусу.
O, znikająca amunicja.
гражданским целям ставили совсем иначе. Но, может, для оккупации берегли.
Jest, nie ma, jest, nie ma.
Никто же не думал, что это самая последняя война, когда уже все равно.
Jaki bug. Dobra, zobacz. O, amunicję zabrałem.
Ну вот, сидел я в радиорубке, слушал эфир.
<gasps> Amunicja, amu. Dobra.
И пришлось всякое.
Тут только новейшая техника.
To bym sobie wymienił.
Сибирь молчала.
В метро такого не найдешь.
To jest chyba niepotrzebne do niczego.
Выходили на связь, в том числе атомные подлодки наши.
Co oni tu? O kurna. O kurna, ile to kosztuje?
Подлодки еще запрашивали приказы наносить еще удары по ним.
Za darmo!
Никто не верил,
Ja to bierat!
Знал бы ты, как за
что какие-то большевики.
To je epickie, ale nie, to poczekajcie.
это приходится платить.
Как дети
Кровью.
To ja sobie za to zamienię, bo to już jest takie.
офицеры и матросы умоляли меня проверить, нет ли их родных среди выживших.
Ty to będą dwie te same bronie. Nie, no tak nie będzie.
Что я мог сделать?
Zmieńmy sobie na Kałach 2012.
Ничего. Кто-то решал отомстить на такие пусковые позиции.
Cykl ostrzał.
Мировая война, может, и кончилась, но у некоторых еще своя война была.
Co to jest? Działko
Другие поняли, что раз
Aha, dobra. Spróbuję tego kałacha, od razu sobie dostosuję jakoś. Na początek celownik.
В автономном плавании по полгода находиться.
Na podczerwień razy 2.
Воды и горючего хватает.
Ten celowanie celowanie takiej średnio
Ой, ну и деньки были. Как вспомню, аж дрожь.
spróbuję sobie w ciemnościach, bądź też razy 2. Spróbuję ten. Ten sobie wezmę. Lufa na tłumik też się przyda. Do działania po cichu. Wskaźnik laser również też będzie za darmo, to bierę wszystko. Coś zmniejsza odrzut, to czym bardziej celnym. Pewnie biorę. Adapter autostrzału. Zestaw automatyczne prowadzenia ognia, zwiększając szybkostrzelność. Bierę to i bierę to, wszystko bierę. A tu? A nie, co mi dostosuj, co mogę tu jeszcze zrobić? Powiększenie razy. A tutaj dam sobie to. Tutaj dam sobie to. Tutaj, tłumiku chyba to. To chyba to nie. No i dobra. Wszystko. Dziękuję bardzo. Podziękuję. Tyle chciałem. Rąby, rąby. Siema mordo. Nie znam cię, ale dobra, ale i tak siema. Tutaj w tej bazie każdy jest przyjacielem. Przynajmniej tak mi się wydaje. No to idziemy do... <gasps> O, no nie wierzę, to ty.
Ну, здравствуй, Артем. Вот мы и встретились.
Nie wierzę, mordo. Ty moja.
Как эти джентльмены здесь уютно устроились.
No zauważyłem.
Я слышал, Полис не спешит тебе на помощь. Что будешь делать? Молчишь. Превращаешься в охотника. Обдумай свой путь еще раз, Артем. Как знать, куда он тебя приведет. Каждый пожинает то, что посеял, Артем. Насилие порождает насилие, и за смерть платят смертью. Те, кто не испытывает сомнений и не знает раскаяния, никогда не вырвутся из этого круга. Ну что ж, думаю, я сказал все, что хотел. Теперь мне пора. Прощай.
No spoko. Fajne rozjaśnienie mam. Dobra, Han jak zwykle gada, nie wiadomo jak. Z zagadkami. No to dobra, no. I panie młynarz.
Не очень-то и полезные бумаги. Все намеки, намеки. Хотя вход в Д6 тут обозначен. Значит, нам туда дорога. Ты готов?
Chyba wszystko już to zrobiłem, to mogę...
Chociaż... Jeszcze sekunda, zobaczę, czy...
Пора собираться в дорогу, Артем. И познакомься с Владимиром.
Sprawdzę, czy ja mam w ogóle jakkolwiek amunicję do tego, do mojego. Amunicję mam, powiedzmy. To max, wow. O dziwo, max. Nie wiem, sprawdzę, czy jeszcze mogę z kimś pogadać, bo to może mi się ekran rozjaśni jeszcze trochę. Może akurat. A jednak dobra zakonnica, nie? <clears throat> No jak ja bym z takiego czegoś chciał postrzelać. Co tam panowie? Nic ciekawego widzę. <clears throat> No tutaj już nic nikt nie pogada. Dziwne. Na zewnątrz trzeba być maskami, ale popatrzcie, jakie tu są dziurwy. Nie wiem, jak to działa. W ogóle dlaczego tu mają tlen, ale dobra. Nie wnikam. No nic no, 15, jeszcze prawie 16 minut, no to będzie taki krótszy.
Упражняюсь тут, как видишь.
A ćwicz, ćwicz, ćwicz. Dobrze, dobrze. Sport to zdrowie, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, 16 minut, no skończę w tym momencie. Do D6 pójdziemy sobie w następnym odcinku. Nie chcę na tym zaczynać już tego. Zacznę sobie na następnym. No i no co, no. Wiecie co robić. Ja się żegnam. Na razie. Do następnego.